Siema, to jest pierwszy odcinek z E F F C Mobile, E A Sports Mobile dwadzieścia cztery. Także pokażę wam dzisiaj na kilku przykładach. O, tu mamy paczkę. Najlepszy uważam do tej pory e, skład, najlepszą opcję w tej grze, czyli właśnie Ligę Mistrzów w wersji takiej mundialowej. O, tu mamy piękną otoczkę. Można wybrać też kluby, które nie grają i zaraz nimi. I tutaj widzicie, będziecie mieli dwa mecze Juventusu e, z Salzburgiem oraz z Interem. No tak to wygląda. Oczywiście musiałem pozmieniać, oczywiście musiałem dać Polaka, Rodaka. E, I dałem chyba jeszcze Pogbę, z tego co pamiętam, tak. I swoją drogą ciekawa opcja jest taka, że mm, chyba karty powyżej osiemdziesięciu są złote w tej grze, a siedemdziesiąt dziewięć to są srebrne. To jest taka ciekawostka. Znaczy ciekawostka, no taka ciekawa sprawa. Czy ma to sens? Nie wiem. Nie wiem, jak wygląda aktualna FIFA, bo nie oglądałem jeszcze filmów. Jakoś mnie nie ciągnie do tego. A mamy skład Salzburga. Nie ma chyba Piątkowskiego, ale dobra. Generalnie gameplay się bardzo nie zmienił. Są po prostu nowi piłkarze, ale generalnie oto to wygląda naprawdę fajnie. Czuć ten klimat Ligi Mistrzów, jak się gra. I co, już zagrałem paręnaście razy. Udało mi się wygrać w Ligę Mistrzów na przykład z Tottenhamem i kilkoma innymi klubami. Tak czy siak, no to była bliska akcja do strzelenia gola. Swoją drogą też fajne koszulki są odwzorowane, bo chyba Juventus właśnie te domowe koszulki to jednak ma te swoje złota, tutaj ma jednak takie standardowe pasiaki. Nie wiem, jak wygląda w tym sezonie. Uuu, piękny gol Federico Chiesy. A nie, nie pasiaki, tylko takie po prostu G P, Juventus i to J Juventusu. Dobra. No generalnie wygrałem już tą Ligę Mistrzów z Paryżem, z, z Newcastle i z Tottenhamem właśnie, więc jeśli generalnie skład mam teraz w tym momencie już dość dobry, bo na osiemdziesiąt trzy. Mam cztery legendy, kurwa, słuchajcie. Mam Ronaldinho, Hierro, Campbella i Rooneya na ławce. Są. Jeszcze mam Forlana, ale to nie jest ikona, tylko to jest jakaś, nie wiem, wersja chyba Hero czy coś takiego. Kiedyś nagram, to wam pokażę. Ale generalnie wygląda to wszystko zajebiście. Generalnie polecam sobie pobrać. Czy dużo się różni względem FIFA? Raczej nie. No, de facto to jest po prostu FIFA, po prostu z inną nazwą. Tak to trzeba nazwać. Tutaj robimy zmiany. Wchodzi Kostić za Timothy'ego Weah. Nie nakurwia mnie.
Eee, nie, to tu dużo mówić, tak naprawdę bardzo wszystko się nie zmieniło. To, co miało by, to, co było do tej pory, było, nic się nie zmieniło. Ale to po prostu oczywiście w kartach, że ten srebrny to jest jeszcze do osiemdziesięciu. Od osiemdziesięciu to już karty złote. To jest trochę dziwne, bo mam na przykład Pulisica z Milanu, który ma siedemdziesiąt dziewięć, a ma kartę srebrną. No to śmiesznie, ale no cóż, nic nie zrobimy. No tu generalnie widzicie, jak to wygląda. Szczerze, ten format jest o wiele ciekawszy niż Mundial. W sensie w Mundialu to wszystko działo się tak ekspresowo, nie? W sensie ta drabinka była taka, tu jeszcze są te losowania i tu jest niby, że rezultaty losowania, ale to wam pokażę, bo mam jeszcze nagranych kilka innych filmów z tej FIFA i po prostu muszę je w końcu powstawiać. Trochę się z tym ociągam. Broni Szczęsny, pięknie. Dobra, już koniec meczu praktycznie. O Boże, co, co, co mi zrobiłeś? Ale no nic, tak to wygląda. Swoją drogą będzie komentatorka. Planuję komentatorkę właśnie meczów Juventusu i meczów Unionu Berlin, bo mam nagranych chyba dwa mecze grupowe i dwumecz w jednej ósmej. Więc będzie komentatorka chyba na tym kanale głównym. W sensie na tym kanale. Może któreś mecze też wstawię na drugi kanał, żebyście zobaczyli. To jest do omówienia. No ale zobaczymy. Dobra, mecz z Interem. Yy, jedyna zjebana rzecz tutaj jest właśnie taka, że tutaj nie rozróżnia się tej zasady, że nie mogą grać w klub z jednego kraju. To jest oczywiście trochę głupie, ale no cóż, nic z tym nie zrobimy, jeżeli bierzemy jakiś kraj. A drugą głupią rzeczą jest fakt tego, że mm, czasami te kluby, które były w grupie, grają ze sobą w jednej ósmej. I tak było między innymi u mnie, że chyba jako Paryż grałem z Milanem w jednej ósmej. O Boże, tu mi się zaciął internet właśnie, nie? I była bramka piękna Milika, a trzeba zacząć inaczej od nowa i Milik chyba nie pamiętał, czy jest drugi gola strzelił w tym, z tym internetem, czy nie. Dobra, to jest ładna sprawa składu obydwu. A i tu znowu jesteśmy gośćmi u Interu. Dobra, gramy. O, tu żółta kartka Rabiot.
Szczęsny. Chiesa, Bremer, Bastoni, kurwa. Locatelli. Weah. Timothy Weah. Vlahović. Dobra, generalnie yy, jeśli chodzi o jakieś jeszcze inne kwestie z tego wszystkiego, yy, no nie grałem jeszcze jakoś mega dużo, no, na razie bardziej katowałem to coś, żeby sobie ustawić to, ale jest fajne, podoba mi się. Zdecydowanie zrobię drogę F C, zdecydowanie planuję zrobić drogę F C Barcelona, ale to już z głosem na żywo, to mam rzut wolny. Właśnie rzuty wolne, rzuty karne to jest coś, co mnie naprawdę rozpierdala w tej FIFA, bo wcześniej można było po prostu przeciągnąć, żeby rzucić sobie pety, a ta piłka po prostu ucieka na trybuny wtedy. Nie, wydaje mi się, że za bardzo tutaj to zrobili. O Boże, straciliśmy gola Kaszanoglu. Jeszcze takie cieszynka. Cześć, jak to było? A tutaj podanie? A, dobra, dobra. Ale generalnie któryś z naszych obrońców tam się przetapiał, dobra. No w każdym razie będzie na pewno droga Barcelony też, bo chcę to nagrać. Rabiot będzie gol? Będzie gol od Kusie. Od Kusie Adrien Rabiot. Mamy jeden do jednego. No i dobra. Ale ładny gol. Sommer nie mógł się jak rzucić. Znaczy chciałem, żeby się rzucił, ale no cóż, dobra. Wejdzie chyba... Miał ktoś wejść do tego. Tylko nie pamiętam kto. A, no tak, wszedł Łe i wszedł do niego Kostić, bo byłem tak źle nastawiony do tych srebrnych kart, co jest trochę głupie. Ale nic. Mamy to. No, schodzi Rabiot, wchodzi Kostić. Pogba łapie Sommer. I jest gol Milika jednak. Gol Polaka Rodaka. To cieszy kibiców Juventusu oraz was oglądających ten film. Nie, dobra, to byłoby chyba tyle. Powoli się kończy czas. No, generalnie to, co mówiłem, to jest taka największa zmiana, jaką widziałem. Nie czuję nic nowego w gameplayu czy coś. Eee, I tyle, no.
Za- e, Czekajcie oficjalnie na komentatorkę, w sensie mecze Ju- Unionu i Juventusu dalsze. Mm. Może po prostu jeden, jeden mecz dam tutaj, drugie na tu, ten kanał. To jest jeszcze do przemyślenia. Tak czy siak, ja się będę z wami powoli żegnał, ale gol Vlahovicia. Patrzcie na to, tutaj podanie od piątki i od strzela do, do tyłu, tak, strzela piętką. I patrzcie się na Handanovicia, znaczy na Sommera, dobra. Dobra, ja kończę. Do zobaczenia w następnych filmikach. Elo.